Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Avahir, wasz komentator rozgrywek Mistrzostw Świata sezonu czwartego w League of Legends. No i dzisiaj odsuwamy analizy na bok. Zajmiemy się rozdawaniem nagród. Kiedyś e, przyznawałem Avahiry dziewiczego turnieju, dzisiaj zajmiemy się Avahirami Mistrzostw Świata. Rozdam pięć nagród dla pięciu najlepszych graczy na każdej pozycji. Także dzisiejszy vlog jest naprawdę elitarnym gronie, więc drogie panie, załóżcie najlepsze sukienki. Drodzy panowie, załóżcie najlepsze smokingi, gdyż rozdanie Avahirów Mistrzostw Świata zaczyna się właśnie teraz. Serdecznie zapraszam. A wy co się tak patrzycie? Myśleliście, że z tym galowym strojem to ja sobie żartuję? Ja w tym momencie nagrywam na rozłożonym czerwonym dywanie. Ale przejdźmy do rozdania nagród. W czasach, gdy na toplane widzimy jedynie tanków, stoi on, przedstawiciel gasnącego rodu carry toplanerów. W kategorii najlepszy gracz górnej alei statuetkę Avahira Mistrza Świata zgarnia, proszę o werble, Save, toplaner Najin The White Shield. Okej, nie ma wielu skillowych toplanerów obecnie na świecie. Save jest jednak wyjątkiem. Jest niesamowicie uzdolniony mechanicznie, coś co wiążemy bardziej z marksmanami, z junglerami, z miderami. Natomiast on jest bardzo wyskillowanym toplanerem, ma niesamowity champion pool, jest nie do wybanowania i jest właściwie w stanie zagrać każdą postacią. Niesamowite trade'y, niesamowite walki na górnej alei i przede wszystkim te teleporty, te flanki, te teamfighty. I wierzcie mi, o ile Shyvana nie jest obecnie w mecie, to jeśli nie zbanujesz przeciwko Save'owi, lepiej warduj swoje boczne linie, gdyż w każdej chwili może przyjść z niesamowitym flankiem. Save jest toplanerem, który ma naprawdę spory wpływ na swoją drużynę i jest w stanie kierować. Z przyjemnością będziemy go oglądać i zasłużył na tą statuetkę. Nazywają go Książę Złodziei. Czy to dlatego, że jest najlepszym smiterem? Nie, bo ukradł już niejednej drużynie zwycięstwo prosto sprzed jej oblicza. Niekwestionowany mistrz, wyposażony w niezwykłą percepcję geniusz, podobno jest w stanie przeczytać ruchy przeciwnika, zanim on w ogóle wpadnie na jakikolwiek pomysł. Statuetkę Avahir Mistrzostw Świata w kategorii najlepszy jungler zgarnia oczywiście Dendi, jungler Samsung White. Dendi to Samsung White, Samsung White to Dendi. Jak pójdzie temu graczowi, tak pójdzie tej drużynie w meczu. Przede wszystkim jest to jeden z tych graczy, który w pojedynkę jest w stanie kontrolować tempo całej gry. A przewidując ruchy przeciwnego junglera, zawsze adaptuje się do sytuacji. Jego counter ganki są jeszcze bardziej przerażające niż same jego ganki. W ten sposób wypracowuje przewagę w early game dla swojej drużyny, którą potrafi przemienić w obiektywy, które potrafi przemienić w zwycięstwo. Zdecydowanie póki co niekwestionowany najlepszy jungler na świecie, Dendi. Podobno znajdziesz go tam, skąd wieje wiatr od wschodu, tańczącego wśród cieni. I nigdy nie wiesz, jaką kartę wyciągnie. Statuetkę. Avahir, Mistrzostw Świata w kategorii najlepszy midlaner, zgarnia Dade, midlaner Samsung Blue. Jestem politeistą. Wierzę, że Faker jest Bogiem, ale Dade ma równe prawo zasiadać na Olimpie świata League of Legends. Jest niesamowicie uzdolniony mechanicznie. Co więcej, jest tym graczem, który potrafi kierować całą drużynę i ma niesamowity wpływ na sam przebieg gry. Jego Yasuo, jego Zed, jego Twisted Fate są nie z tego świata. Dade to zdecydowanie jeden z bogów League of Legends. Jeśli kiedykolwiek będziesz chciał zrobić wideo z najlepszymi zagraniami w historii gry, wpisz Dade na YouTube. Zdecydowanie zasłużył na statuetkę najlepszego midlanera na Mistrzostwach Świata. W czasach, gdy Koreańczycy zrobili inwazję na cały świat, on stanął na wielkim murze i odpiera atak. W kategorii najlepszy marksman statuetkę Avahir Mistrzostw Świata zgarnia jedyny niekoreański gracz w zestawieniu. Namei z Edward Gaming. Namei różni się od tych wszystkich czołowych A D carry, którzy po prostu będą robili playsy, które będziemy oglądać na Reddicie, wskakują samodzielnie w pięciu i robią pentę. Oczywiście Namei ma niesamowite zdolności mechaniczne, ale jego siłą jest Spokój. Jego siłą jest spokój i przewidywanie ruchów przeciwnika. Jest zawsze dwa kroki przed wrogiem, co pozwala mu się pozycjonować na poziomie boskim w teamfighcie i wypruwa z siebie niesamowite ilości obrażeń, dlatego hypercarry w jego wykonaniu są tacy przerażający. Namei zdecydowanie najlepszy marksman na świecie i na tym turnieju. Jeśli Madlife to Bóg, ten człowiek to Budda. Tak mawiają fani koreańskiego O G N-u. Najlepszy gracz na świecie? Wiele osób by polemizowało. Dla mnie jest jedno jasne. To najlepszy support w historii League of Legends. Oczywiście wiecie, kogo mam na myśli. Statuetkę. Najlepszy support na Mistrzostwach Świata przyznaję zawodnikowi Mata z Samsung White. Bóg powiedział, niech stanie się support. I tak oto powstał Mata. W sensie, jakby patrzeć na charakterystykę tej roli zaprojektowanej w świecie League of Legends, Mata jest najlepszy we wszystkim. Wizja i kreowanie wizji jest najlepsza w Korei, jeśli nie na świecie. Agresywny w linii, świetna synchronizacja ze swoim marksmanem, szeroki champion pool, cały czas prowadzi swój team do zwycięstwa. No i co więcej, wiem, że się powtórzę, ale niesamowite zdolności mechaniczne. Mata to najlepszy support w historii League of Legends i statuetka dla niego jest niekwestionowana. Śliczne panie, mniej uroczy panowie. Dopijcie ostatnie szklanki whisky. Dopalcie ostatnie cygara. Statuetki Avahiry Mistrzostw Świata zostały rozdane. Może się ze mną nie zgadzacie. Wasza strata. Ale nie wiecie, jak chętnie bym usłyszał wasze zdanie. Więc zapraszam do dyskusji pod wideo, jak i na fanpage'u. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału na YouTubie. No i do polajkowania mojego fanpage'a. A widzimy się już w trzecim, czwartym odcinku z serii poświęconej Mistrzostwom Świata w League of Legends. Strzałka.